Cześć! Wygląda na to, że zostałam chyba uwięziona w miasteczku w górach. Jak to się stało? Otóż jestem w okolicach góry Phuchifa, gdzie przyjechałam wczoraj. Miałam już taką nadzieję, że zobaczę rano wschód słońca. Fascynujące zielone tereny, góry, dżungle na styku dwóch państw, ponieważ Phuchifa leży tuż obok granicy z Laosem. Pierwsze schody zaczęły się wczoraj, kiedy zapytałam, czy mogę właśnie iść tam o 6 rano na wschód. Powiedzieli, że nie. I rzeczywiście jest taka bramka i pewnie ktoś tego, nie wiem, pilnuje. Nie można tam nawet wjechać i wejść. Ale dobra, nastawiłam sobie i tak budzik na 6. Budzę się rano, a tu całkowicie biało. A właściwie w nocy jeszcze była bardzo mocna burza, ulewa, więc rano jeszcze pogoda była straszna. I tak czekam, czekam, myślę sobie, dobra, to może o 8 wejdę, tak jak mi proponowali. Ale o 8 mgła była nadal tutaj na poziomie mojego balkonu. Naprawdę nic nie było widać, więc myślę sobie, dobra, czekam dalej. Jest godzina 12, cały czas pada. Jest dalej mgła, naprawdę mocne chmury, więc na szczyt nie ma sensu moim zdaniem wchodzić, ale już, znaczy smutno mi będzie, jak tam nie wejdę. Ale bardziej mnie martwi droga powrotna do Chiang Rai, bo teraz to nie jest bezpieczne w takich warunkach. Więc tak sobie siedzę i nie wiem, co dalej zrobić. Może chociaż pójdę coś zjeść. <laughs> Dobra, zaczynamy ten film. Będzie dobrze. To jest mój nocleg w górach, zbudowany na takich wysokich palach. I pokój. Pokój standardowy, ale całkiem normalnie, przyjemnie. Wiatrak jest. No za taką cenę to jednak musi być prawie luksus. <laughs> Normalna łazienka, ale niestety trzeba przyznać, że no drzwi nie są szczelne, tam też okna nie są szczelne, więc komary i tak wpadają.
Pełno robactwa. No cóż, taki urok górskich wycieczek. A nad łóżkiem wisi wschód słońca na Phuchifa. Chociaż na zdjęciu mogła sobie go zobaczyć. Jestem w tej samej knajpce co wczoraj, czyli Miracle Cafe, ponieważ na mapie niby są jakieś inne, ale były zamknięte. Więc mam standardowy ryż biały tajski ze smażonymi po prostu warzywami za 60 batów. I słuchajcie, ja właściwie zastanawiałam się, czy nie zostać tutaj na dłużej, bo zobaczyłam, że są świetne właśnie punkty widokowe, szlaki i ta część jakby tutaj za Chiang Rai nie jest tak bardzo popularna jak te góry w okolicach Chiang Mai. Ale pogoda mnie trochę do tego zniechęciła, ponieważ sprawdziłam najbliższą na tydzień. Niestety przyszedł monsun, który będzie cały czas przynosił opady i cały czas będzie takie zachmurzenie i prawdopodobnie mgła, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj zostawać. Postaram się wejść na górę, żeby po prostu wejść <laughs> i chyba będę wracać do Chiang Rai. No, mówi się trudno, ale nie mogę tak być uwięziona w górach w razie czego, w razie jakiejś złej pogody, prawda? Bezpieczeństwo przede wszystkim. Tak wygląda miasteczko pod Phuchifa. Jedna główna ulica, jakieś sklepiki i tylko domki do wynajęcia, nic więcej, żadnych bazarów i po prostu jest tu spokój. <laughs> Dojechałam na parking pod naszą piękną górę i gdyby ktoś się zastanawiał, to tak. Zostawiam plecak swój z rzeczami na skuterze, drugi mam na sobie, ponieważ wszystkie wartościowe rzeczy, w tym elektronikę, paszport oczywiście mam cały czas ze sobą, a jak mi ktoś to ukradnie, no to powiem tak, trudno. Tam mam tylko ciuchy i kosmetyki, a nie będę nosić dwóch plecaków na szczyt. Lepiej pewnie zostawić to w miejscu, gdzie nocujecie. Ale jakoś tak wyszło. To jest Tajlandia, tu jest w miarę bezpiecznie. Nie ma teraz turystów, nie ma ludzi. Ryzykujemy. Jednak trochę jest tych samochodów na parkingu. Ale zaczynamy wędrówkę po schodach. W sumie nawet dobrze, że ktoś jest, to może mi zrobi fotkę, a tak to właściwie nie mam statywu już. To byłoby ciężko. Czyli prawie 800 metrów pod górę. Co to dla mnie? Upału nie ma. Szkoda, że takie chmury. Ale będzie dobrze. Fajnie, że chociaż nie pada już. <laughs> Hello.
Znowu mijam samych lokalsów. Zawadika. Podejście jest w miarę łatwe. Pod górkę, ale szybko zaraz minie. Dobrze, że chociaż na chwilę przestało padać. To sobie tutaj wejdę spokojnie. Zobacz, na pewno świetny widok. <laughs> Aha, no właśnie, jest trochę ślisko, więc lepiej patrzeć pod nóżki, a nie w kamerę. Tak, Martusia. Trochę trudniej się zaczyna, ale dam radę. Właśnie tam jest już Laos. Widzicie? Jak blisko? Widzicie, prawda? <laughs> Hey, what's your name?
Hi, my name Gigi.
Gigi, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Is it your first time to Phuchifa?
Yes, my first time.
Really?
Yeah, <laughs> you too, right?
<laughs> Okay. Yeah, but the weather is not so good today, right?
Yes.
It's a very strong fog and there is no view.
Yes, but today we lucky because no rain, right?
Uh-huh.
Because just yesterday is heavy rain.
Yes, but in the morning it was also on the rain, right?
Really?
<laughs>
<laughs> I didn't know because I wake up late.
Why?
<laughs>
Have you been to like a party or something? <laughs> No.
No, because raining all night, right?
Yes. How long did you travel from Udon Ratchathani to this place?
For 3 days. Tomorrow I am go back.
3 days. Oh, okay. Because right now you have like a long holidays in Thailand.
Yes, it's we call Father Day, King birthday.
Mm-hmm.
Today is King's birthday.
Ah, the king birthday.
Yes.
Oh, yes. Gdzieś tam z głową w chmurach. To jestem chyba na granicy. Tu jest Tajlandia, a tutaj Laos. Czy to jest legalne? <laughs> To kolejny raz mogę stwierdzić, że ważniejsza jest droga do celu <laughs> niż samo jego osiągnięcie. Bo jak widzicie, na szczycie jest dalej dużo chmur i mgły, ale przez chwilę widziałam Laos po drugiej stronie. Niestety drona nie będę odpalać, bo w takich warunkach nie ma to sensu, pewnie go bym zgubiła i nie mam tej funkcji aktywnej powrotu do domu, bo coś tu jest nie tak w Tajlandii, ona tutaj nie działa. Więc ja musiałam siebie przełamać, żeby pojechać tak daleko skuterem w góry sama, wejść teraz tutaj, skoro nie było pogody, a nagle ona się tutaj poprawiła. <laughs> Więc naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że się udało.
A jednak udało się polatać. Wykorzystałam sytuację i są ujęcia. Ach, fajnie, naprawdę. Ale uciekam już chyba z tych gór. Bo pogoda tutaj naprawdę się nie zanosi na dobrą. Na dzisiaj i na jutro. Więc chyba lepiej będzie być bliżej miasta, tak mi się wydaje. Tak w ogóle myślałam, że ta wędrówka tutaj na szczyt będzie dłuższa. <laughs> Byłam przygotowana. Miałam wodę, jakieś przekąski, ale jest naprawdę prosta, więc polecam Wam również i się przemóc, żeby przyjechać tutaj skuterkiem czy samochodem, bo trasa jest super. Nie jest taka trudna. To ostatnie tylko 23 km pod górę mogą być takie cięższe, ale nawet mój skuterek daje radę. <laughs> Nawet w górach odstęp na ławeczkach musi być zachowany. Na X-ach nie siadamy, pamiętajcie. <laughs> Plecak elegancko jest na miejscu, więc ruszamy do Chiang Rai znowu. Krótki przystanek na punkt widokowy Pu Lung.
Przyjeżdżam przez wioskę, gdzie nawet jest szkoła. Więc ludzie sobie tutaj normalnie żyją w górach. <laughs> Więc nie jest tak źle. Ja się obawiałam, że tutaj jest taka droga bardzo, nie wiem, niebezpieczna, że nie ma ludzi w razie czego. A wszystko jest gdzieś tam po drodze, więc jak złapiecie kapcia, to ktoś będzie przyjeżdżał i wam pomoże. Lecimy dalej. Ta niebieska brama to jest wjazd i wyjazd z Phuchifa. Jadę teraz w lewo, wcześniej przyjechałam z prawej strony, wiecie, z Złotego Trójkąta. Jeszcze mam 70 km do Chiang Rai. A, najgorsze za mną, teraz będzie dobrze. <laughs> Dotarłam już do Chiang Rai, 120 km znowu zrobione. Jupi! Kiedyś bym nie pomyślała, że będę tak sobie skuterkiem śmigać po Tajlandii. Kiedy jeszcze niedawno, parę miesięcy temu bałam się na niego wsiąść. Widzicie, tak to się szybko zmienia. Więc <laughs> w towarzystwie mojego mango sticky rice, które uwielbiam, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, komentarzach, które wspierają mój kanał. Dziękuję patronom, wszystkim osobom, które życzą mi dobrze. Nie mam planów konkretnych na jutro, więc zobaczymy, co wymyślę. Dzięki jeszcze raz. Cześć!
We all had our time to lose as the summer passed the moon. I will always say it all you. My time, my time for you. Baby, don't move.